Do sobotniego pojedynku z Morzem Szczecin Krispol Września przystępował z wciąż nowymi jeszcze zawodnikami w składzie, Kacprem Gajowczykiem oraz Łukaszem Murdzią. Rozgrzewali się obaj, ale zagrał tylko ten drugi. Był to zarazem pierwszy mecz nowego trenera Marka Jankowiaka, który zastąpił Krzysztofa Wójcika. Już pierwsze piłki pokazały licznej publiczności, że w przegrywającym ostatnio zespole coś wreszcie drgnęło. Krispol po kilku blokach i punktowych zagrywkach zdobył 8-punktowe prowadzenie. Taką różnicę udało się utrzymać do stanu 19-11. Niespodziewanie końcówka okazała się emocjonująca, głównie za sprawą błędów gospodarzy. Na szczęście drugiego setbola za sprawą Wojciecha Dziurkowskiego wrześnianie już wykorzystali. W drugiej odsłonie gra długo toczyła się punkt za punkt. Momentem przełomowym była kontra zakończona skutecznym atakiem Marcina Iglewskiego na 15-14. Po chwili blokiem na czarnoskórym środkowym rywali popisał się Tomasz Narowski, a Łukasz Murdzia zaserwował na kolejny punkt. Ostatni punkt przy wspaniałym dopingu kibiców wrześnianie zdobyli potrójnym blokiem. Trzeci set był wyrównany tylko przez pierwsze 10 minut. W połowie partii Dziurkowski zaserwował asa, a Murdzia zablokował rywala i wrześnianie prowadzili 15-11. Prowadzenie dzięki dobrej grze w bloku i ataku podopieczni Marka Jankowiaka dowieźli już do końca. Przyjemności zakończenia meczu dostąpił wyróżniający się w końcówce Jakub Kazimierski. Dla Morza Szczecin był to koniec dwumiesięcznej serii zwycięstw.
Piękna seria zwycięstw złamana we Wrześni. W sumie gładko przegraliście dzisiejszy mecz.
A to jakby ktoś zobaczył na wynik, to jak najbardziej. Przegraliśmy gładko. Widać, że ten przeciwnik nam po prostu nie leży, grają pewnie i dzisiaj zagraliśmy zły mecz po prostu.
Krispol przystąpił do spotkania z nowym trenerem. Mieliście nadzieję, że pójdzie wam przez to łatwiej?
No na pewno nie, no tak jak już tam parę razy mówiłem, no zmiana trenera Nie pamiętam sytuacji, gdyby zaszkodziła przynajmniej w pierwszym meczu jakiejkolwiek drużyny. Przykładem jest to na przykład Jadar sprzed 2 lat, gdzie po zmianie trenera jadą do Skry Bełchatów i ogrywają ją. Także no niestety.
Nowy wrzesiński trener, który w swojej boiskowej ekspresji znacząco różni się od opanowanego Krzysztofa Wójcika, zrobił co do niego należało i przełamał złą passę.
Po dzisiejszym zwycięstwie kibicom spadł kamień z serca. Nie mają się już czego niepokoić?
Trudno wyrokować, co będzie dalej. Chłopcy przez tydzień pracowali, będą pracować dalej, tak jak do tej pory ze mną i myślę, że no, powinno wszystko iść w lepszym kierunku.
Wygrana cieszy, ale poziom gry z pana zawodników zadowala pana?
Nigdy mnie nie zadowalał, nie zadowala i nie będzie zadowalać poziom mojego zespołu. Zawsze można będzie grać lepiej, ale w dzisiejszym meczu ważne było to, żeby przełamać niemoc i poziom, powiedzmy, miał tutaj drugorzędne znaczenie.
Po wygranej z Morzem pierwsze miejsce po rundzie zasadniczej nadal jest dla Krispolu realne, a to znacznie podnosi szanse awansu do pierwszej ligi.